Ta sytuacja w banku nigdy by się nie wydarzyła, gdybyś poszedł samodzielnie do banku sprawdzić swoją umowę. Dzień dobry, dlaczego w mojej racie kredytu prowizję płacę dwukrotnie, skoro miała być jednorazowa? Bo my wrzuciliśmy ją w kredyt i dzięki temu nie widzisz jej na starcie, a my naliczamy od tego wszystkiego odsetki przez długie lata. Ale podpisałem przecież umowę, to nie znaczy, że wszystko było w porządku? No nie do końca. Podpis to tylko formalność, a najważniejsze jest to, że ty nie wiedziałeś, jak tak naprawdę liczymy koszty. A przejrzystość to tak naprawdę nas najmniej obchodziło. Czyli mogliście sobie zmieniać koszty, jak chcieliście? Dokładnie tak. W umowie daliśmy ogólne zapisy, a ty i tak płacisz i zapłacisz, bo finalnie nie wiesz, ile kosztuje twój kredyt. Czyli cały czas przepłacam i nie wiedziałem ile? Dokładnie. Każdy taki zapis to dla nas dodatkowy zysk. A co jeśli odkryję takie błędy? Wystarczy jeden błąd, a kredyt staje się darmowy. Wszystkie odsetki i prowizje lecą do kosza, a my najbardziej się tego boimy. A jeśli masz kredyt i chcesz sprawdzić, czy są błędy, zaobserwuj mnie i napisz komentarz kredyt, a podeślę ją do naszych najlepszych specjalistów.